Półwysep Iberyjski, Hiszpania i Portugalia to rynek liczący niemal 60 milionów ludności. 48,5 miliona liczy Hiszpania, 10,5 miliona Portugalia. Mistrzem Europy w odnawialnych źródłach energii jest Portugalia, gdzie aż 91% energii powstaje z OZE, a prąd dzięki temu jest 3 razy tańszy niż w Polsce. Mimo 5 hiszpańskich elektrowni atomowych, wielkiego udziału energii odnawialnych z wody, słońca i wiatru w obu krajach i stosunkowo niewielkiego udziału biomasy w produkcji energii elektrycznej, w Hiszpanii jest to tylko 2%, w Portugalii 6%, o drewno i pelety do zastosowań domowych dla przyjemności i ogrzewania są tam poważnie i konsekwentnie traktowane jako niezbędne ogniwo transformacji energetycznej. Dowodem na poważne podejście na Półwyspie Iberyjskim do drewna i peletu są targi Expo Biomasa. Już po raz 15 zorganizowane w tym roku w Valladolid przez AVEBIOM, Asociación Española de la Biomasa. Na terenach zewnętrznych i w halach pokazywane były rozwiązania od pozyskania drewna i jego przerobu po systemy odprowadzania spalin, urządzenia wykorzystujące drewno, zrębki, brykiet, pelety do ogrzewania nie tylko domów jednorodzinnych, ale też większych obiektów czy osiedli. Bilans Expo Biomasa 2025 to 350 wystawców z 24 krajów, 100 wystąpień konferencyjnych, 6400 odwiedzających profesjonalistów z 35 krajów, głównie z Hiszpanii, 82%, ale też z Portugalii, Francji, Włoch oraz z krajów Ameryki Łacińskiej. Biomasa Hoy tu Casa, biomasa w Twoim domu, to przygotowana przez AVEBIOM objazdowa wystawa promująca różne rozwiązania ogrzewania na drewno i pelety. Miała ona swoją premierę w Valladolid na Expo Biomasa 2025. Specyfika targów Expo Biomasa sprawia, że chociaż polskich producentów z samodzielnymi ekspozycjami nie było w Valladolid, mimo to polskie produkty, np. Hice, można było znaleźć na stoiskach multibrandowych ekspozycji. Był też inny polski akcent. Wśród wielu branżowych magazynów nasze specjalne wydanie Świata Kominków Made in Poland 2025. Samodzielne ekspozycje urządzeń grzewczych, głównie piecyków, wkładów kominkowych, mieli lokalni hiszpańscy i portugalscy producenci Ecoforest, Nobis czy ADF oraz firmy głównie z Włoch Acaminetti, Rizzoli, Thermorossi, Gruppo Piazzetta, Piazzetta i Superior.
Również czeska firma Blaze pokazała atrakcyjnie zaaranżowany przegląd swojej oferty. Kotły na biomasę prezentowali głównie liderzy europejskiego rynku firmy Fröling, Ecofen, Solar Focus i Hargassner. Pompy ciepła były na tych targach zdecydowanie produktami niszowymi. Pokazywało je Ecoforest, Metlor, jak przystało na targi biomasowe. Rozwiązania ogrodowe były również obecne, jednak nie było żadnych grilli i kominków ogrodowych murowanych, a wyłącznie modele powtarzalne wykonane ze stali. Pokazano też kilka atrakcyjnych propozycji ogrodowych i wielofunkcyjnych kuchni wielkoformatowych. Były to modularne, szybkie w montażu, metalowe, fabryczne rozwiązania do zastosowań profesjonalnych. Blackout w Hiszpanii, Portugalii i części Francji, dramatyczny niedobór energii 28 kwietnia to sygnał, że warto mieć alternatywę dla prądu. Takie sytuacje mogą się zdarzyć również zimą, więc to, co ma miejsce w Polsce, ograniczenia domowych kominków i rozpowszechnianie wątpliwości wokół drewna i peletu, wydaje się więc co najmniej być pozbawionym sensu. Biomasa i tu kasa, biomasa w Twoim domu. Weźmy przykład z Hiszpanii.